Elo widzowie, dzisiaj będziemy grać w o tą gierkę. Już wchodzimy na nią, tylko poczekajcie chwilę. Okej, mamy. Jesteśmy. Jakby co, to ja zmieniłam konto sobie. Wcześniej chyba miałam, nie wiem jaką nazwę, możecie na moich innych filmach zobaczyć na linii on. No, teraz gramy, jak ta gra się nazywa, nie wiem. <laughs> No to jest taka gra, że są Pink Team, Orange Team, że tu trzeba zbierać jedzenie i kto będzie miał, tutaj są pokazane, na przykład patrzcie, 32, no i kto będzie miał najwięcej zjedzonych tych dań, takich w swoim kolorze, wygrywa. No. Tu mamy napisane, nie wiem gdzie wam to pokazać. Tu gdzieś jest napisane, ile zjedliśmy jedzenia. 168. I tutaj ile wygraliśmy. Ja dopiero jeden raz wygrałam, bo dopiero dzisiaj zaczęłam w nią grać. Dzisiaj ją odnalazłam. Jakby co, możecie mnie trochę źle słyszeć, bo ja nie mam mikrofonu i potrzebuję ten, wiecie. No, <laughs> potrzebuję mikrofonu. Poczekajcie, żeby muszę do kogoś dołączyć. Ty piaro. Niech ktoś... Jestem z tobą. Okej. No. Ha. Czyli jestem sama. Patrzcie, o to chodzi, że musimy zbierać jedzenie w swoim kolorze. I taki dźwięk się wydaje. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Ale okej. Potem zobaczę. I patrzcie, i trzeba mieć tego najwięcej. Potem to przygotować i to dużo tego zjeść. Możecie mnie na serio trochę dobrze nie słyszeć, bo ja nie mam mikrofonu. Przygotuję się na następny raz, ok? <laughs> Przepraszam was. Okej. Piszcie w komentarzach, co dostaliście na święta. Ja dostałam na przykład sztalugę, trzy te, jak to się nazywa? Nie obraz, tylko to, co się maluje, wiecie.
Dobra, może mi się przypomni na koniec odcinka. Okej, tu są jakieś, to jest... Aha, pizza, ja myślałam na... Ja najpierw myślałam, jak na to patrzyłam, to ja myślałam, że to jest zegar jakiś. Ale pomyślałam, zegar nie jest do jedzenia. I wtedy spojrzałam na to bardziej i zobaczyłam, że to pizza. No. Okej, już mam dużo tego. Idziemy. A! Idziemy, idziemy! <laughs> Mam taki występ w szkole i mój kolega mówi: idziemy, idziemy, koniec leniuchowania. Okej, put down. No szybciej! Okej, dobra. Szkoda, że nie można tak cały czas naciskać, tylko trzeba czekać. Okej. Chyba muszę trochę głośniej mówić, żebyście mnie usłyszeli, bo tak mnie nie usłyszycie. No bo mówiłam, że już nie mam mikrofonu. <laughs> Okej. Lecimy! Jemy! Raz. Strasznie dziwny dźwięk tego jest. Dobra, szybko! Okej. To trochę ciężkie. Tak ciągle naciskać to. A w ogóle czemu ja stoję na szafce? Nie wiem. Aha. Pink. Wygrał Pink.